Ci się kłócą, tamci się biją. A ty kto ty jesteś? A, bo oni są dobra. Czekajcie, ja zobaczę, czy da się wyprowadzić dzieci. Bo jak się da wyprowadzić dzieci, to wyprowadzamy dzieci, nie? A tutaj Vanesska będzie żyła, patrzcie, jak pączek w maśle. Znajdź zwierzęta, poszukaj pracy. Nieruchomości. Nie. No nic. Lula, nie wiem, czy się dzisiaj urodzisz, bo wyszło jak wyszło. <laughs> Zmiana planów. Dobra, poszukaj domu dla siebie. Uciekamy razem z nim. Ja mam po... Zanim z nim uciekniemy, zrobimy z nim kolejne dzieci. Tylko gdzie? Nie ma żadnego podwójnego łóżka. <laughs> Tak, a najmłodszy do basenu. Chwila, chwila, chwila. W ogóle jak oni tu żyli? Aha, bo są, tutaj jest jeszcze sypialnia. To zaraz, zaraz coś rozkminimy. Gdzie tu się zmieści łóżko podwójne? Nigdzie. Ale lipa. Tu się zmieści podwójne łóżko. Tak, to miało imitować chyba obóz wojskowy. Dobra. To się przestawi tak. Przestawi tak. To się gdzieś tutaj wstawi. A nie, to można sprzedać. To, to, to. I to się wstawi, o, proszę bardzo. To się wstawi tu. To się wstawi tu. To można sprzedać i się tu wstawi łóżko. Proszę. To jest pokój do cimci rimcim. I do niczego innego. Tak jeszcze to postawię, o. Doskonale. I teraz tak. Odpręż się i on też odpręż się. Ja bym chciała dzieci amputować. Ej, gówniak, idź stąd. Tu się będą działy rzeczy dla dorosłych.
Ingala shidobo.
Postaraj się o dziecko.
Ah, Tida.
Anokostida.
Zibulana manana. Tisla.
Aha. Ojoa.
Shimsham.
Duga.
Kli, podada. <laughs>
O!
Puede ser.
Akabag. Galabanon.
Wszyscy się zlecieli, nie?
Kibor. Akaba.
La
Ah.
<laughs> To się małe dowie prawdy na temat bocianów.
Kila. Kavom. Takor.
Merebola.
Kibornama.
Te dzieci takie brzydkie.
Efode.
Kapachun. Ah. Kaboo.
Wszyscy się zacięli o ścianę nara.
Oh. Mm.
O Jesus.
Shimsham.
Kaba. Kaboo. Jadun. Kibor. Vici.
<laughs>
Dobra, gówniaki, idźcie tam po prostu.
Timnit.
Bli bluba.
Sham sham.
Ah. Kilitaban. Helagalan. Kilat. Kavom.
Ten uparty. O, proszę bardzo. No to już.
Hupanya.
Gdzie animacja?
Fun!
Jej stary strzela ślepakami. A nie, jest dobrze. Czy mi został jakiś serniczek? Jest serniczek, dobra. Tylko matka sama musisz. Ci zaraz gówniaki przyjdą zjeść. Matka, wyciągaj sernik. I wcinaj. Kot coś tam zechlał. <laughs> Rozwalił ten. Serniczek daje to, że się bliźniaki rodzą.
Tafleze fumane.
Hmm, Zevlere.
O, proszę, jeszcze matka weźmie komputer. To ja mam pomysł. I teraz. To się nazywa macochowość, słuchajcie. Patrzcie na to. Aha, bo tego używa, dobra. Jeden stół gówniakom zostawimy.
<laughs> Proponuję im zostawić tak. Lodówkę. O! I śmietnik, nie? Niech mają. To im można zostawić. Kible jeszcze zabiorę. <laughs> Nie potrzebują więcej kibli. Mają jeden na górze. Komputer ze wszystkim bierzemy. Książki bierzemy. Dobra. Łóżko bierzemy. Tu wanna to może zostać. Okej. To jeszcze bierzemy. A nie chwila, bo matka musi jakoś poszukać domu dla siebie. Chwila, chwila, chwila. Okej. Gdzieś tu było krzesło. I słuchajcie, trzeba kupić coś za te całe hajsy, które tu zostały. Co można kupić za te całe pieniądze? <gasps> Jeszcze te są rzeczy, chwila. Nie ma tak. Żadnej edukacji. Zostawimy im huśtawki, niech tyle mają z życia. I najdroższa rzecz w Simsach, jakąś turbotą weźmiemy, kupimy rzeźbę. Najdroższą. piętnaście tysięcy. siedem i pół. Proszę. Ninja i wazon. Dobra? Bieraj to. Doskonale. A teraz szukaj pracy. Nie, nie pracy.
Oh, tem has.
Domu dla siebie. Czyli co, Vanesska na koniec swojego życia zazna miłości.
Yeah,
Wyłącz. Bierzemy pusie i generała. Czy ja już to mogę schować? Nie mogę. A. No to już nie zdążę, to dzieciom się zostanie wieża.
Hojimeka.
No i nara. Niech se radzą. O, siema Ziuta. Dobrze cię widzieć. <laughs> Tak, Krzyśku, dobrze, że nie ma sądu, bo tu by były rozprawy i rozprawy. Dobra, i teraz tak. Chcemy to zapisać. Trzeba ich gdzieś wprowadzić. Dokładnie, ustawione życie. Znajdziemy jakąś turbo, turbochatę i słuchajcie, kończymy live'a. Co tu jest? Tutaj został apartament jakiś? Został. Ale czy my ich chcemy w apartamencie trzymać? <laughs> Przedmieścia. To jest dobry plan. Siema Natan, dobrze cię widzieć. To jest dobry plan, żeby teraz <laughs> się tam wprowadzili w sąsiedztwo Ążeli. Ale oni mają tylko dwadzieścia tysięcy. Dobrze widzę, dobrze widzę. Ale słuchajcie, na coś ich stać? Na to na przykład. Albo na to. Tu ich wrzuć. Albo tutaj na tym płaskim. Bo dom Ążeli tak będzie zmieniony. Nie, po Simsiorkach kończymy, kończymy. Dobra. A ten dom będzie identyczny jak ma Ążela, to... Hmm. Hmm, hmm. Tak, wszyscy, co chcą mieć szczęśliwe życie, uciekają na przedmieście. Aj, jak to obróciłam. Dobra, kupimy ten dom, żeby było trochę inaczej. <laughs> Tak, płaski dom najlepszy. I ta muza. Aj, hejterku, już za późno, już kliknęłam. Ale spoko. I on się jej teraz oświadczy w nowym domu i on teraz będzie go zdradzać. Dobrze, i teraz tak. Proszę bardzo. Zaproponuj oświadczyny.
So lim le lo lam lam le.
Oh.
Ba boom ba ba.
Śliczny domek, no.
Hipikida.
Tylko taki malutki. Myślałam, że tam będzie jakieś piętro.
Baba
True. Flaco rock.
Ale przynajmniej jest miejsce na jacuzzi.
Sepone, buena nil sevo. Hey, hum clearna.
Oh, oh, Farasilo.
Pięknie!
Oh, Revivo. Oh,
<laughs> Matka załamana, bo oświadczyny. Ale on przynajmniej jest szczęśliwy. Pocałuj.
Oh.
Gorące pocałunki.
Bebe, Cholele baba.
I teraz trzeba będzie śluby im porobić.
Java. Mm. Mm.
I tu, słuchajcie, tu im zrobimy ślub w ogrodzie. Ale to już kotku trochę odwaliło. To już kiedyś tam w przyszłości. I pozdrawiamy Krzyśka, który właśnie został dzielnym legionistą. Ja ci dziękuję za wsparcie i platynowa lama dla ciebie na czacie. I teraz ona może, słuchajcie, sprzedać te wszystkie rzeczy, które zabrała. <laughs> Albo nie, to se wstawię do ogrodu, nie? Ja za to zapłaciłam najwięcej pieniędzy. To tutaj wsta- ja będę to podziwiać. Na tle tego weźmiemy ślub. <laughs> To będzie tu stało. <laughs> Ninja mogę sprzedać. I wazon. Proszę, tutaj można podziwiać kosmitów, a to, to mogę sobie nawet tutaj na ganku postawić, patrzcie. Tam będę patrzeć. Dobra, jest jeszcze to badziewie dla tego generała. To się gdzieś zmieści w ogóle? O, tu. To jak będzie, będzie ślub, to zwiniemy na chwilę, nie? <laughs> Co za syf i malaria. Patrzcie, nawet jest miejsce na pokój dziecięcy. Klimacik jak w Conanie. No, no. I mamy miejsce na samochód. Trzeba kupić samochód. Trzeba mieć w życiu priorytety. Nie mogę na najdroższy. Brakuje mi troszeczkę do najdroższego. Chwila. To sprzedamy łóżko. I tak mamy inne. Dobra, to kupujemy najdroższy samochód. Kiblowóz? Dobra. Ale już Ążela kiblowozem jeździ. Najdroższy samochód, czerwony w dodatku, bo oni teraz są bogaci i szczęśliwi.
Taki albo taki, słuchajcie, nie, bo to nie wygląda jak kryzys wieku średniego. Czerwony Porsche im kupujemy. Proszę, oni są teraz szczęśliwi. Dobra. To można sprzedać, to można sprzedać. Proszę bardzo, wstawię sobie łóżko. Tu mu trzeba te rzeczy do ćwiczeń powstawiać. Dziecko jak zwykle będzie mieszkało na podłodze, to już jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Proszę bardzo. Ja nie wiem, czy to będzie działać w takim układzie. Lustereczko. To można wymienić na ten lepszy stół, co, co pożyczyłam. Tu mamy nawet jakiś kibel dodatkowy. To czekajcie, to ja nie chcę takiego zielonego, brzydkiego. Ja sobie wezmę to ładne, takie białe postawię. Żeby lepiej brud było widać. Akwarium z rybkami. Proszę, fotelik. Stoliczek. O! To zrobimy tak i tak. Pięknie. Książki nawet. Słuchajcie, bogactwo. Drugą sprzedam i tak nikt tego nie będzie tutaj używał. <gasps> Zapomniałam zabrać tej komputera i dzieciom zostawiłam. Jak do tego w ogóle mogło dojść? To chwila. Trzeba zbudować jeszcze szafę do zdradzania. Proszę bardzo. Ma pięknie. To jest awans społeczny, słuchajcie. Vanesska nie mogła wygrać w życie bardziej. Znowu będę tej szafy szukać. Jest, dobra, to była ta.
No, ja nie mogę tego ustawić. Proszę się ustawić, szafo. Jest. No doskonałość. To nie tak jeszcze ustawię, żeby oni mogli leżąc patrzeć na siebie, tak bardzo się kochają. Proszę bardzo, trzeba kitku jeszcze kupić poduszeczkę najdroższą i miseczkę. To tu wstawimy. I drapaczek najdroższy. Różowy, żeby pasował do wszystkiego. Normalnie jest doskonale, patrzcie. I zero hajsu. Jak się ze wszystkim zmieściłam? I nie kupiłam w końcu stolika pod ten. No to to postawimy tu. Tak, Łocia wis... Dobranoc, Jelonku. Śpij dobrze. I powodzenia oczywiście. Ta już żyga, ten idzie do pracy. Trzeba kotku nakarmić.
Oscanova. I remove a
Nie może dojść. Znowu. A tutaj będzie mogła dojść? Aha, nie ma pieniędzy. <laughs> Nie nakarmi kota, bo nie ma pieniędzy. No i pięknie.
Oh. Voilà situla.
Ale patrzcie, drugi komputer dostanę. <laughs> To sprzedam i będzie już na kot, dla ko-, na karmę dla kotku. Proszę. Wszystko się zgadza. To nawet biurko jeszcze kupię. Też nie, tutaj ten komputer całkiem nieźle wygląda. Tak, trzeba się w życiu umieć ustawić, jak Vanesska. To może inaczej. Przemebelki. To postawię tutaj, bo oni tak nie będą tędy przechodzić. Książki też. To gdzieś pacnę tutaj, to nie, to książki koło kibla, nie? Jakby toalet, znaczy papieru toaletowego zabrakło, to zawsze książki będą. I tak wiadomo, że Vanesska ma te książki po to, żeby szpanować.
I krzesełko. Takie specjalne, patrzcie. Czy mi starczy na lepszy telewizor? Telewizor, telewizor, telewizor jest. O, taki z Ikeły. Patrzcie. Tylko jeszcze weźmiemy inny kolor. Aha, to czarny będzie do krzesła pasowało. Ne? Vanessa, zostaw komputer. Zaraz ty się już urządziłaś, zaraz będziesz mogła sobie grać w swoje gry na Facebooku. Proszę. Aj kurde, prze, przetentegiłam. No. I Vanesska się w życiu ułożyła. Kasię zatrudnij. A właśnie, przecież Vanessa nie będzie sprzątać. Usługi. Gdzie jest Kasia? Pokojówka, proszę bardzo.
Shufi.
I kotku jeszcze mogę zmienić. Proszę, zmień wygląd kotku.
Ah, Chabadi. Lawa. Imma tab.
Doskonałość. Czy mam... Nie mam różowego. To nie za bardzo mam co, co, co zmienić. Jest mi przykro. Ale możemy zmienić to. I to? Biały pyszczek możemy zmienić tak. Nie chcę. To, to jak będziemy mieć coś różowego. Kuweta dla kitku, dziękuję. Jak mi się jakaś sierść różowa odblokuje, to wtedy może. To chociaż różową kuwetę kitku postawię. I, i tutaj na balkonie. Teraz jak Vaneskę stać, to nie tutaj, o, proszę. I jeszcze zabawki dla kitku. No i perfekt.
Oh, Ify.
Idealne życie, słuchajcie.